Słuchajcie, pamiętajcie, że trwa akcja na paluszki. Wpłacamy donata na paluszki. Pamiętajcie, jest duża paczka. Pamiętajcie, że w ekstremalnych takich sytuacjach, kiedy się wystraszycie, no wczoraj nie wziąłem akurat, wiesz, Wenus, nie brałem wczoraj po prostu, tak się wybrałem. Bez niczego. Nie no, miałem nóż w kieszeni. Nóż mam zawsze. Pamiętajcie, że w takich ekstremalnych sytuacjach, kiedy spojrzycie na coś i nagle uderzy w was strach, wasza psychika potrafi wygenerować różne obrazy. Różne obrazy. Możecie sobie, wasz strach wygeneruje po prostu obraz. Wenus, pozdrawiamy również Ciebie serdecznie.